Cześć, witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj nagrywamy prawdziwe życie.
W Bloxburg.
Tak, bardzo dobrze, Igor, możesz się przywitać.
No, siemka, siemka.
Siema.
Na jakiej ulicy mieszkasz?
Nie wiem, bo mnie dopiero ładuje. W ogóle możecie powiedzieć, czy się cieszycie, że zaraz, zaraz skończą się wakacje. Zaraz za zaczną się wakacje, przepraszam, że zaraz będzie zakończenie roku szkolnego i tak dalej.
Za... Borys, ale palnąłeś.
<laughs> Tego to...
Wakacje. Każdy by to chciał. Znaczy, no, że każdy by to chciał na pewno.
No, każdy by chciał, żeby wakacje się skończyły.
Kujon. Tylko kujon.
No. <laughs>
Borys, u mnie na podwórku, na, na, w moim chatce, znaczy w moim domku, zrobiłem takie fajne podwórko.
No.
Zobaczysz w ogóle, jak sobie ustroiłem, do, ustroiłem domek.
Okej. Ja właśnie będę... Ej, halo, bo coś mi nie zadziałało. O właśnie.
No i zacięło mi się to gówno.
Co jest grane? Ja latam tym motocyklem!
A, że się tak podskakujesz?
Tak.
Tak, też to mam. To jest lag bloxburgowy chyba.
W ogóle mi spodni nie założyło.
Nie.
Nie wiem, dlaczego mam klasyczne spodnie.
A nieraz też skakałem tym samochodem, no nie?
Muszę...
I do...
Nie, ja nie skaczę! Ja nie skaczę, chodzi o to, dziwne jest to. Czekajcie, ja sobie tutaj potrzebuję... Aha. Okej.
Ale ja skakałem, ktoś miał zamkniętą bramę, to ja jemu przeskakuję przez bramę.
Okay.
Samochodem. <laughs>
Nie, właśnie ja nie mogę w ogóle motocyklem wyjechać, bo mi się automatycznie zamiast w ogóle wsiadam na niego, ale jakby na filmie to jest uwiecznione, że on w ogóle się praktycznie nie da w sumie.
No to później sobie zobaczę.
Ja jestem na Riverside w razie co.
Dobra.
Może teraz, może to było po prostu... O, nie, w złą stronę pojechałeś. Jestem naprzeciwko takiego Modern House'u.
No. Wiem, wiem, wiem.
W ogóle możecie napisać w, w skali od jeden do dziesięciu, jak yy, uważacie mój garaż i mój ogólnie domek. No nie!
Ocenicie mój domek, wiem, że jest słaby trochę, ale...
Zobacz, co się dzieje! Czy u ciebie też wi- wiszę w powietrzu?
Bardziej... Czekaj. E, faktycznie, bardziej użytkujemy Borysa domkiem, więc mój jest taki słaby.
Jezu, dobra, pojadę już rowerem.
Dawaj do mnie wsiadaj.
<laughs> Jadę na rowerze trzymając kosiarkę.
Do mnie wsiadaj, będziemy szybciej.
Ale ja jadę na rowerze trzymając kosiarkę.
Nie wiem, to będziesz jechał samochodem trzymając kosiarkę. No.
Yy, czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja mogę być na rowerze, wsiąść do yy, auta i jeszcze trzymać kosiarkę?
Fajnie było, jakby rower się schował do bagażnika.
Romantę musisz mi zrobić. Kowner. Kowner. Kobla musisz mi zrobić. Kobla. W ogóle pozdro dla Minecrafta.
No ty nie odjeżdżaj! Ojej, jakiś...
W ogóle możecie wpadać do Igora na kanał.
Co, będzie link pewnie w opisie.
Znaczy może linku to w opisie nie będzie, ale nazwa Igor Podłoga, Podłoga Igor Podłoga Berg Podłoga.
Nie wiem. Sam nie wiem, jaką mam nazwę.
Nie. Nie, coś chyba Podłoga B, Igor Podłoga Berg Podłoga.
Możliwe.
Czekaj. C.
Może też za niedługo ruszę z nim.
Nie, rower.
Ale kosiarka jest, kosisz trawę.
<laughs>
Jak po trawie kosisz ją.
Tak.
Kosimy teraz, ale czemu wypłaty nie dostajemy? Za koszenie trawy. Środowisko czyścimy.
Ej, w ogóle możecie napisać, jak wam minął rok szkolny.
Napiszcie, jak podoba wam się mój samochód.
No, samochód to wiadomo, zero na dziesięć, bo każdy ma taki.
Co ty powiedziałeś? Nie każdy. Tutaj sąsiad obok mnie ma Fiata.
<laughs> Fiat yy, ma tego, Seicento.
Nie, Cinquecento. On ma Cinquecento.
W ogóle czemu to stoi w powietrzu?
No bo tam jest taki jeden pilar, nie widzisz?
Ale jeden nie starczy. A, no fajnie, fajnie, nic nie ma.
Nie? Ale góra jest fajna. Tu masz wyjście na podwórko, ale podwórko na koniec.
Ja wiem, co tam jest, po prostu tam jest dwa namioty. No łóżko, fajnie, fajnie.
I zobacz, jaki kibel piękny. Dużo kasy w niego wrzuciłem. Jaki nowoczesny, nie widzisz?
No bo... O Jezu, papier toaletowy w ogóle. Yy, nie wiem, czy ktoś wiedział, ale ludzie się rzucili na papier toaletowy tak samo. Yy, dwa ty...
Ale tutaj nawet nie
Czekajcie! To jest, to jest przeróbka do memów. dwa tysiące dwudziesty papier toaletowy. dwa tysiące dwudziesty pierwszy wszyscy ludzie się rzucają na lody ekipy.
Co? Nie.
Znaczy, dobra, to było źle sformułowane. Teraz. Dwa, rok dwa tysiące dwudziesty, rok dwa tysiące dwudziesty.
Ale Borys już się...
Wszyscy rzucają się na, na papier toaletowy. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wszyscy rzucają się na lody ekipy.
Borys, ale już się nie rzucają. U mnie, obok mnie, obok mojego domu w y, Stokrotce.
Goodbye!
Ej, ty! On mi kradnie samochód, złodziej! Dzwonię na policję! Ja nawet telefonu nie mam.
O kurde. <laughs> Zwinęli mi auto.
Nie.
Auto mi zwinęli, kradnie, kradzież.
Jadę po ciebie. Ui, ui, ui.
A ja ciebie na kosiarkę złapię! Bum, wypadek zrobiłem. Czy mi się naprawdę spodenki nie ładują? Dobra, jedź pod moją pracę.
E, bo... Borys, czemu to się nazywa seria Prawdziwe Życie, jak my tu się bawimy?
E, I don't know.
<laughs>
W ogóle możecie napisać, kto jest dobry z angielskiego i kto dostał <laughs> szóstkę z angielskiego pod koniec albo kiedykolwiek.
No i tylko ja jestem taki słaby z angielskiego, że dostałam nawet, nie powiem jaką ocenę.
Co? Czy chodzi ci o jedynkę?
Nie.
<laughs> Co?
Nieważne, trochę lepsze, ale nie gadajmy o tym. No i skuterek mi zawinął, ojeju.
Ja oczywiście dostaję, ja oczywiście raz dostałem z niezapowiedzianej kartkówki, bo e, aktualnie nie byłem w tydzień w, szko- w szkole i poniedziałek to był dzień, kiedy mam angielski i od razu dostałem kartkówkę e, i dostałem z niej trzy plus, ale poprawiłem na piątkę, więc trzy plus się nie liczy, bo poprawiłem na piątkę.
Borys, ale przecież mogłeś zgłosić, że ciebie nie było przez cały tydzień, nie wiesz jak...
Ale poprawiłem, poprawiłem na piątkę.
A. Ale w ogóle
A, w ogóle to... Yy,
mówiliśmy sobie tego, tego, że dobrego pracownika, czy tam jakoś tak to było.
no, dobrego pracownika.
O, siema, jadę obok ciebie.
<laughs> Pozdro dla Mikiego i dla całej klasy trzeciej B.
Nie.
Pozdro.
Daliśmy. Ile już mamy zarobionego? dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Za dwa kursy. No.
Dobra. Czy mnie stać na house billsy? Jak najbardziej. Dobra, me, work, jak najbardziej tysiąc czterysta.
Mój dom jest warty siedemdziesiąt tysięcy.
Hmm? A powiedzieć ci, ile jest mój warty?
Twój około stu coś, co?
dwieście cztery tysiące.
Serio?
No, dwieście cztery ka.
O, to dużo.
No, dużo! Gościu!
Do widzenia, ja już skończyłem dzisiaj swoją pracę.
Ja zarobię sobie dwadzieścia ka.
Ja, ja już, co, co ja odwalam. Skończyłem swoją pracę, a wjeżdżam tam po pizzę. A, zapomniałam, do domku sobie biorę.
A, tak w ogóle to...
Jakby była słaba jakość dźwięku, to sorki, ale y, może dlatego, że jestem za, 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 za daleko mikrofonu, ale staram być się jak najbliżej.
Mhm. Borys, ja sobie kupuję jakąś kanapę i stoł pokupuję później na dwór. Znaczy dam na... pod ten wielki namiot, bo wiesz, że to nie, Borys, to nie są kilka namiotów, tylko to jest jeden taki cały wielki.
No, ja to wiem.
No.
W ogóle możecie napisać, czy się już kąpaliście w basenie, bo ja się kąpałem dzisiaj i wczoraj.
I ja się kopałem od piątku do niedzieli. Znaczy nie, że ciągle siedziałem, no nie? Tylko no...
Ja się kąpałem w sobotę i w niedzielę.
Ja zamiast sobie wykupywać jakiejś wielkiej kanapy, to chyba...
To kupisz sobie kilka małych.
Borys, to pod ten namiot kupię chyba takie drewniane te te krzesła. Znaczy drewniane krzesła, jejku.
W, w ogóle ten, kto e, lubi świderki, chodzi mi o lody świderki, to może zostawić łapkę w górę i ten, kto lubi Robloxa i nie, i nie gra w Brawl Stars, to też może zostawić łapkę w górę, ale jak grasz w Brawl Stars, to też możesz zostawić łapkę w górę i to, że grasz w Brawl Stars, nie oznacza, że jesteś kidem.
Borys,
Co?
kupiłem sobie te te, te drewniane krzesełka. Znaczy drewniane krzesła, jejku. Na, zamiast kupować jakiejś kanapy wielkiej,
No.
to pokupywałem takie drewniane ławki. O, ławki, no.
A, w ogóle to mam swojego montażystę.
Siebie.
Nie.
Kogo?
E, to już jest nieważne.
Dobra. Później mi powiesz.
Ta, po nagrywkach. W ogóle możecie też, mikro- jak ktoś też nagrywa na YouTube'a, to możecie też napisać, jaki macie mikrofon. Ja mam Genesis Radium sześćset, bardzo go polecam.
W ogóle macie mikrofon.
No tak, jak ktoś nagrywa i ma mikrofon, to polecam, albo chce zacząć karierę z YouTube'em i jeszcze nie ma mikrofonu, to polecam kupić Genesis Radium sześćset. Bardzo dobry mikrofon, bardzo dobrze nagrywa dźwięk i jak podepniecie do niego słuchawki jackiem, to wtedy możecie sami siebie słyszeć.
No, wiem, to było iks de.
No, ja też miałem, ja też y, takie, co się dzieje?
Sorry.
Czemu ja słyszę sam siebie? Mój mózg musiał to przekalkulować.
Borys.
No.
To ogólnie poza, no, poza, e, nie do filmu, ale pamiętam, co byłem ostatnio u ciebie i co ty chciałeś mi dać tą tą. Y, gumy.
No.
Tak, a to był taki,
A, w ogóle jak ktoś ma gumę, która razi prądem, to pozdro.
no, on mnie właśnie oszukał.
<laughs> Chciałem Igoro, chciałem Igorowi podać gumę, on wziął tą gumę, a tak naprawdę nawet jej nie wyciągnął, tylko prąd go kopnął.
Tak, wycią- znaczy, bo to trzeba dotknąć i jakby to pociągnąć.
No. No.
To wtedy działa.
Igor wie, jak to wygląda i naprawdę jak kopnie, znaczy to nie tak, że cię razi i widać twój szkielet, to <laughs> nie aż tak, bo to, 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 to nie aż tak, bo to było nielegalne takie coś sprzedawać, ale po prostu jakby ci bardzo szybko mrówki przebiegły po dłoni.
No, takie dziwne uczucie.
No, ale nie jest nieprzyjemne, nie boli. Od razu mówię, nie boli, tylko po prostu
Takie dziwne jakby.
mogą przejść ciarki.
No.
W ogóle e, niedługo wleci piosenka na kanał.
No.
O, bo będziemy ją nagrywać w ten czwartek. Czyli to będzie, czyli ten czwartek, w którym będziemy to nagrywać, to będzie dwudziestego czwartego października, dwudziestego czwartego czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Te, wtedy będziemy nagrywać piosenkę, czyli w sumie za cztery dni, z tego co się nie mylę.
Mhm. Borys?
Yy, a, jeszcze w co to utwór będzie się nazywał Wracamy.
Wrac.
I dobra, refre, refren, zdradzę wam tylko refren. Ref, refren, refren zdradzę, zwrotki nie będę zdradzał.
Nie, nie mów.
I po, wezmę, powiem tylko jedną rzecz o mojej zwrotce, ale najpierw refren. Wracam na YouTube'a po długiej przerwie. Igor.
Co?
No i potem twoja część refrenu.
No to ty powiedz, bo ja to muszę teraz znaleźć.
No dobra, no to Igora potem część, część refrenu to będzie i ciśniemy jak rakieta i to w bardzo szybkim tempie. W co to jest refren, a przy mojej zwrotce tego nie mogę zdradzić, więc to będzie cenzura na... Dobra, e, już e, wszystko obgadaliśmy tutaj. Wam tego nie zdradzę, żebyście, żebyście e, nie było, że wy będziecie to wiedzieć. Tak być nie może.
Mm. Ja sobie...
To, że wam refren zdradziłem, to to jest, to jest taka podpowiedź tylko, że yy, wleci piosenka i jaki jest refren, bo youtuberzy też zapowiadają swoje piosenki, dlatego ja też zapowiadam piosenkę i też jako taki spoiler dałem refren.
Ja sobie bardzo, i to bardzo fajny balkon zrobię, na którego nawet nie ma wyjścia.
No, a w ogóle powiem wam tak. O czym będą zwrotki?
Nie ma.
Powiem, o czym będą zwrotki, ale nie powiem, jak będą brzmiały.
No.
Igora zwrotka będzie o Fortnite, od razu mówię. Moja zwrotka jeszcze nie wiem. Najprawdopodobniej albo Minecraft, albo Among Us. W ogóle pozdro dla Among Usa, bo się wybił i prawie już ginie, yy, ale nieważne.
Um.
I albo jak, jakiejś innej grze, albo w ogóle o nie grze, tylko czymś innym. Więc... Dobra, dobra, co jakbyście słyszeli... Dobra, jakbyście słyszeli jakieś szumy, to... Coś... Na serio. Jakieś powiadomienie mi przy... przychodzą. Dobra, nieważne. No nie! Co teraz? Jezu. Czemu mi cały czas powiadomienia przychodzą?
To poza filmem. Chyba to, wiem, kto to.
No kurde, będzie na to cenzura, żeby nie było. Bo, bo potem... No kurde! Będzie na to wiadomości cenzura.
Poczekaj, napiszę do niej.
Ja od razu mówię, to nie jest nasza dziewczyna w razie co. Tylko bardziej koleżanka.
Moja siostra.
No tak i... No tak.
Borys napisał pisz, a wysłał mi pis.
<laughs> Najgorzej. W ogóle możecie pisać na o jakiej tematyce. O jakiej tematyce chcecie filmy. Jak chcecie na przykład o nubku, to możecie pisać, a jak chcecie na przykład coś, na przykład jak wygląda mój pokój przykładowo, też możecie napisać. No nie. Dobra.
Mm.
Mam dźwięki wy...
Cięcie.
Mam dźwięki wydobywające się prawie za, za moich drzwi. Nie wiem kto to.
Cięcie.
Co?
Cięcie.
<gasps> Wiesz, ja nagrywam. I to całe odkurzenie było słychać.
Mama prosiła, żebym odkurzył.
Mhm.
E, Borys.
No co?
No nic, po prostu teraz trzeba będzie to wszystko wyciąć w połowie. Znaczy...
Ale teraz nagrywacie jeszcze?
No.
Dobra, to tu nie odkurzam.
No.
Dobra, generalnie to był przypał, bo tata chciał mi, tata mi odkurzał.
Hm. Wolf.
Dobra, było małe cięcie, ale już nieważne, nic się nie stało, nieważne.
A, to ci nie powiem. Nie warto.
Jak widzicie, mamy już dziesięć tysięcy, a musimy uzbierać dwadzieścia tysięcy na auto. Nie chcę tego, a w razie co to przez to dwadzieścia, bo nie chcę tego głupiego Passata za osiemnaście.
A co sobie kupiłeś ten za dwadzieścia pięć?
No, bo go ostatnio sprzedałem.
Bez sens.
Ale przynajmniej dostałem dużo kasy i mogłem poświęcić to na garaż.
No. Ja mam fajniejszą furkę, kombiaka.
W ogóle pozdro ten, pozdro dla kogo, dla tego, kto jadł lody ekipy.
Jadł do ekipy?
Tak.
Ja przed chwilą sobie zjadłem właśnie.
<laughs> A, okej, lol.
<laughs> X D.
Dobra.
Zaraz sobie pójdę po kolejnego chyba.
Aha, lol, okej. Okej, jakby. Lol.
Do...
X D.
Mm. Borys?
No.
Ja pilera sprzedaję.
Aha.
<laughs> Takie pilera sprzedaję. Filera.
I ten generalnie to zaraz ci będzie to lewitować, tak?
Nie, bo stawiam wallsy.
Aha, bo zrobisz walls. Dobra, czekajcie, będzie na chwilowy bezruch, bo muszę się wody napić.
Wall stream.
Dobra.
Borys, wall stream.
A to nie to.
Wiem, ale tak powiedziałam.
A, okej. W ogóle ja nagrywałem już jeden odcinek sam, a teraz nagrywam z Igorem. Więc spoko!
Jeju, co ja zrobiłem?
Marcin Deluxe. W ogóle kto, kto, kto wie o co chodzi, to pozdro.
Kto by nie wiedział? Mm, Borys,
No.
ja za sto złotych
No.
chcę kupić bramę garażową.
Co?
Pozdro dla mnie.
Pozdro.
Dobra. Dobra, kończymy już ten odcinek, bo zaraz wydaje mi się, że on będzie miał około trzydziestu minut.
No tak idealnie.
No, więc z, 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 po tym kursie pożegnamy się w, na, pożegnamy się Igora na chacie. Znaczy bardziej u, na ogródku, ale już nieważne. Albo w sumie pożegnamy się u tego pana, czy tam pani.
Nie, nie u mnie, bo do mnie nie przyjeżdżać, bo u mnie się gra fajna rzecz. Buduje.
Dobra, ja pożegnam się w sumie. Czy to jest kibel?
Poczekajcie, gdzie jesteście?
Dobra.
Na jakiej ulicy?
Ja się pożegnam na kiblu. Dobra. Eee, to, to ja z tej strony Borys, kończymy ten odcinek.
Nie ładnie do ciebie.
Eee, Igor, możesz się tam pożegnać. Pa, pa.
Poczekaj, Borys, nie kończ, ja podbiję i razem zakończymy.
Jestem naprzeciwko twojego house'u.
A, naprzeciwko mojego house'u.
No.
A.
Hmm.
Dobra, to koniec tego odcinka.
Dobra. To ja to kończę, papa.
Że ty nagrywasz.
Okej, nieważne. Dobra, to ja się pożegnam. Jakby papa.
Pa.